Cześć kochani, z tej strony Maciek z kanału Nowa Era Lego. Witam Was dziś w kolejnym odcinku i dzisiaj nie będziemy recenzować żadnego zestawu, ponieważ na dzisiaj przygotowany mam dla Was mega haul. Dla mnie kilka zestawów, które są naprawdę bardzo fajne, a jeden w szczególności jestem nim bardzo, ale to bardzo podjarany. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, co mam dla Was, co chcę Wam pokazać, co będziemy składać już wkrótce na kanale. Ale zanim przejdziemy do intra, a potem wszystko Wam pokażę, um, jedna rzecz, mam Instagrama, zapraszam Was na niego, nie wiem, może gdzieś tutaj się pojawi um, link do tego Instagrama, e, bądź jego nazwa, nazywa się Nowa Era Lego, także możecie mnie tam znaleźć, e, coś tam będę sobie wrzucał, e, więc zapraszam Was na tego Instagrama, a jeszcze bardziej zapraszam Was na filmik z tego haulu, który mam dla Was przygotowany. Dzisiaj przyszło do mnie naprawdę parę ciekawych zestawów, a jeden z nich to jest po prostu rewelacja, także zapraszam na intro, a zaraz potem przechodzimy dalej do oglądania zestawów. Witam Was ponownie, intro za nami i teraz główna część naszego dzisiejszego odcinka. Ja zacieram ręce, ponieważ już się nie mogę doczekać, kiedy Wam wszystko pokażę. A więc bez y, zbędnego przedłużania przejdźmy do tego, co mam dla Was przygotowane na dzisiaj. Pierwszy zestaw, który otrzymałem, hmm, otrzymałem dzisiaj z dostawą, a to jest LEGO Friends, darmowy zestaw, który dostajecie, jeżeli zakupiliście sobie coś na lego kropka p l. Dostajecie taki zestaw e, walentynkowy. Chyba sto siedemdziesiąt pięć złotych trzeba wydać, żeby otrzymać takowy zestaw. E, z bombonierką i kwiatkiem. Moje pierwsze LEGO Friends ever. Także jest to dla mnie nowe, ale na pewno ciekawe elementy. Na pewno się w którymś odcinku zajmiemy. Kolejny zestaw, który mam dla Was przygotowany, to jest zestaw, może najpierw ten, o, będzie lepiej. Zestaw e, cztery zero trzy pięć pięć, chiński Nowy Rok, Rok Szczura, zestaw z zeszłego roku. A, kupiłem go po bardzo dobrej cenie. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. A, też będziemy go składać na kanale oczywiście. Bardzo sympatyczne. A kupiłem go dlatego, ponieważ w kolejnym zestawie, który mam dla Was, czyli zestaw o numerze cztery zero cztery jeden siedem, mamy Rok Bawoła, chiński Nowy Rok. To jest zestaw, który otrzymałem również w gratisie z dostawy z lego kropka p l. E, także też będziemy go składać jak najbardziej i to już wkrótce. No i teraz takie mniejsze zestawy za nami. E, przejdę do... Może tak, to będzie obiad, czyli przechodzimy do obiadu.
Lego sklep. Ale tego Lego sklepu nie widziałem zbyt często, właściwie to chyba pierwszy raz go widziałem. Jest to zestaw z dwa tysiące czternastego roku. Został on wydany tylko i wyłącznie dla Lego Store'ów, takich tych prawidłowych, nie wiem czy w polskim Lego Store, który znajduje się w Warszawie, który jak wiemy jest franczyzą i nie jest takim oryginalnym Lego Storem, działa na licencji, nie można tam zbierać punktów V I P i tych, e, tym podobnych rzeczy. E, ten zestaw był dodawany, znaczy dodawany do zakupów e, na otwarciu sklepów Lego, chyba na całym świecie w dwa tysiące czternastym roku. Um, nie wiem jak bardzo jest, um, jak bardzo jest rzadki, ale wydaje mi się, że jest całkiem rzadki i nie mogę się doczekać, kiedy go obejrzymy, kiedy go złożę. czterysta trzynaście elementów, cztery zero jeden cztery pięć. Będzie wkrótce na kanale oczywiście. Dobra. Mamy jeszcze dwa zestawy. No i nie mogło zabraknąć kreatora. Mam nadzieję, że go dobrze widzicie. Monster Truck. Chwilę się zastanawiałem nad nim, ale już jestem zajarany, chociaż jeszcze go nie otworzyłem, a już się bardzo cieszę, że go mam. Kreatory są takimi, um, takim tematem w Lego, który polubiłem bardzo, bardzo, bardzo. I te zestawy, które mam do tej pory, bardzo mi się jarały. Mogliście zobaczyć na kanałach, znaczy na moim kanale recenzję tych zestawów, które mam do tej pory. Ten będzie już też wkrótce, także gorąco zapraszam. No i nie przedłużając, e, wisienka na torcie, czyli coś, czym jestem podjarany mega i mam nadzieję, że wy będziecie czekać na recenzję tego zestawu. Nie przedłużajmy, bo chcę wam pokazać średniowieczną kuźnię. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Przyszła do mnie dzisiaj. Dzisiaj mamy piątek, wy zobaczycie to jutro, czyli w sobotę już rano będzie ten film na kanale, także będziecie mogli sobie to zobaczyć. Ach. Nie mogę się doczekać, kiedy zacznę to składać. Będzie frajda. I wy zobaczycie oczywiście um, recenzję z tego i innych e, zestawów, które do was przygotowałem. Także tak wygląda mój haul. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jak go oceniacie? Co macie z tych zestawów? Co byście chcieli mieć z tych zestawów? Um, no i cóż, widzimy się wkrótce, ponieważ ja idę składać klocki, żeby robić też filmy dla was na przyszłość. Także widzimy się już bardzo, bardzo wkrótce. Czekajcie na kolejne filmy, sub-, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!